Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj oprysk. No i dzisiaj pylimy na owies. Odżywka i siarczan magnezu. Tutaj nasze stare pszenżyto. Stare, bo siejemy już je osiem lat. I dobrze, jakie ładne. A tam jest te nowe z centrali. To dzisiaj trzeba było na grzyba też opylić. O, tam jeszcze ten Ursus C trzysta pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, który u nas persował. Też ten pan pyli. A czemu wczoraj nie było odcinka? O, zając leci. Leci. Kica sobie. Może go nagram. Nie wiem, czy go widać. O, ucieka. No, a czemu wczoraj nie było odcinka? Z pytań. Z odpowiedzi tak w sumie na pytania. A to dlatego, że były tam tylko dwa pytania, dwa komentarze. A miało być co najmniej dziesięć. Więc filmu osobnego nie nagrywałem. Więc mogę w sumie teraz odpowiedzieć. Tam było pytanie, czy umiesz mówić po śląsku? No i ja mieszkam na Śląsku. To tak. A drugie, czy hodujesz świnie? Takie chyba coś tam było. No to kiedyś hodowaliśmy, teraz już tak nie. Jedzie tam sześćdziesiątka. Gazuje. O, dźwięk sześćdziesiątki to jest to.
No to cześć.